Triclinium to wysoko wyspecjalizowana klinika medycyny estetycznej, która wykracza poza standardy i stosuje najnowocześniejsze rozwiązania medyczne. Jej lekarze na czele z doktorem Markiem Wasilukiem nazywani są specjalistami od trudnych przypadków. To tutaj zgłaszają się pacjenci, którzy już dawno stracili nadzieję na usunięcie między innymi ciężkich blizn, przebarwień czy rozstępów. Klinika zapewnia kompleksową opiekę w zakresie szeroko pojętej medycyny estetycznej, obejmującej odmładzanie, niwelowanie defektów oraz pielęgnację kosmetologiczną twarzy i ciała, a także ginekologię estetyczną, nowoczesną stomatologię i ortodoncję. Latem nasza skóra jest szczególnie narażona na wysuszenie. Poza tym silne promieniowanie U V powoduje, że szybciej się starzeje. Mezoporacja SPRING, która wykorzystuje działanie prądu do wtłaczania substancji aktywnych w skórę, powoduje, że preparaty mają szansę o wiele mocniej zadziałać, a twarz staje się dogłębnie odżywiona i nawilżona.
Nasza skóra stanowi prawie że doskonałą barierę dla, dla organizmu przed światem zewnętrznym. Jest to bariera przeciwko różnego rodzaju bodźcom, między innymi chemicznym, termicznym, biologicznym. Skóra, wprost mówiąc, prawie nic nie chce, nie przepuszcza. Jest nieprzepuszczalna dla większości substancji. Skóra przepuszcza jedynie środki o bardzo małej średnicy. Dlatego większość kosmetyków, większość preparatów, większość leków przez skórę po prostu nie jest w stanie przejść. Drażniąc skórę za pomocą prądu elektrycznego o odpowiednim natężeniu i e, odpowiednich parametrach, my jesteśmy w stworzyć w niej, prosto mówiąc, pory. Te pory są mniej więcej dziesięciokrotnie większe niż e, pory w skórze normalnej. Jest to zjawisko odwracalne, po, po, ono tworzy te pory, można powiedzieć tak prosto, takie kanały e, e, dosłownie na, na bardzo krótki czas, czyli nie jest to coś, co jest niebezpieczne, ponieważ one się otwierają na kilka minut. Natomiast w tym momencie, kiedy takie pory są otwarte, możemy dziesięć razy większe cząsteczki przez skórę przetransportować. Dotyczy to i kosmetyków, jak również leków. Badania pokazują, że jesteśmy w stanie, wykorzystując mezoporację, wtłoczyć substancje nawet na głębokość cztery i pół centymetra w głąb.
Lubię dbać o siebie. Zabiegu mezoterapii zaproponowanego nie miałam. Chciałabym wypróbować i zobaczyć, jak po takim zabiegu będzie wyglądała twarz. Zapewne jest to zabieg odmładzający, więc na pewno się przyda, żeby odświeżyć skórę i odmłodzić.
Zabieg mezoporacji jest, nie jest zabiegiem inwazyjnym, nie jest zabiegiem niebezpiecznym. Jedyne, co jest troszeczkę odczuwalne, to jest delikatne mrowienie, ponieważ my tutaj działamy prądem. I jest to zabieg, jest to, można powiedzieć, narzędzie do wprowadzenia różnych substancji w skórę.
Poza metalicznym odczuciem na samym początku w ustach, zabieg jest bardzo przyjemny, relaksujący. Odczuwam teraz takie napięcie skóry, także polecam.
Aby uzyskać satysfakcjonujący efekt, zalecane jest wykonanie dziesięciu zabiegów mezoporacji SPRING z częstotliwością raz na tydzień.